Cześć widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale i widzowie, dzisiaj zrecenzujemy sobie pięciopaka z serii Kazum Power Battle, tylko jest inny, nie mam tego i tego, ale tych dwóch już dalej mam. I widzowie, może będzie ten trzeci, co tam będzie, może to też nie będę miał i będzie super. Przepraszam, że widzowie jeszcze nie nagrywałem film w niedzielę, bo byłem zajęty, ale w piątek nagram i już nie będę miał bałaganu w pokoju, więc co? Łapka w górę, sub z dzwonkiem. No i jak chcecie miły komentarz, to sobie napiszcie. A my już tutaj palucha otwieramy i a już mieliśmy, ja miałem takiego. No niestety. No cóż. Widzowie, nie wiem, czy wiecie, ale jak jutro dojdą, albo nie wiem, kiedy jeszcze mogą dojść, o, zobaczymy zaraz tych. Kojarzycie z serii pierwszej Super Thingsów takie coś jak Kaboom Trap? Dwa Kaboom Trapy zrecenzujemy i piszcie, jakie kolory ja zrecenzuję, bo ja już sobie wybrałem i mogą jutro albo pojutrze przyjść, nie wiem, jutro nagrywam film, ale widzowie, wiecie, jak to jest mieć bałagan, tak trzeba też sprzątnąć. No, widzowie, odnośnie tego kanału, to nie będzie on z Brawl Stars, tylko będę nagrywać z mojego monitora na mój monitor, tak sobie ustawię statyw, żeby było dobrze i będę sobie nagrywać ze Switcha, jak sobie gram i będą różne serie, bo ten kanał się rozwinął, więc a ludzie chcą też, żeby no, po prostu chcę tak zrobić i tyle, i już możemy przestać gadać, bo pokażę wam. I to jest rogalik zły. No, patrzcie, jaki rogalik. Ten film będzie chyba krótki według mnie. O, taki jest. Tak ostrość pokazała. No. O jady, wywróciłem piekarnik. Dobry. On ma taką szpachelkę, ale on mu się to otwiera tak. O ja też boję się, że się nie wyrwie ta od piekarnika to... Jady, te drzwi od piekarnika bym tak nazwał. <laughs> Dobra, i teraz tam mamy dwóch nowych, ale jeszcze pokażemy wam tego. Ale piękny. Ten, co wiecie, jest na placu zabaw i się tak można na tym koniku bujać jednorożcu, jak to woli. Kucyku to też, no i srebrny. No ale no już takiego to ja mam, więc widzowie, po co mi jak, no tak, no niepotrzebny. Ale Mamy tutaj, widzowie, teraz nowy Things, nowy Super Things, smartfon, telefon, bo ma tutaj aplikację ten, no, zdjęcie, aparat, no tak samo jak w moim teraz nagrywam, o, to telefon zły. Moment tutaj. To ich przesunę. Ale dzisiaj wygrali bohaterowie, widzowie. I teraz babeczka dobra, patrzcie, jako w takiej specjalnej, bym powiedział, spódnicy. <laughs> Bym tak to nazwał, bo ja nie wiem, jak to się nazywa to właśnie. Pokazuję lajka i właśnie zostawcie lajka. I ma taką pelerynkę, o, ma namalowane te i jest napisane, moment, żeby MBT. Magic Box Team, o, i to jest od góry. I to jest bohater, no. Widzowie. I jeszcze tutaj na początku jest jeden surprise super things includes. I to właśnie jest ten piekarnik. No. I nic nam nie pozostało niż się pożegnać z tego filmu i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, na razie, do zobaczenia, do zobaczenia, na razie.